Cześć! Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Miłosz i witam Państwa w kolejnym odcinku z O M S I dwa dotyczące prowadzenia trasy, jak wyglądają dane trasy O M S I dwa. W dniu dzisiejszym, jak część osób może się domyśleć, jesteśmy na linii Poznań. Jesteśmy na Poznaniu. Jest to mapa Poznania, polegająca na tym, iż prowadzimy linię za tramwaj, linię T jeden, za tramwaj pierwszy. Jedziemy od ronda Starołęka do osiedli, osiedla Lecha i od osiedla Lecha do rondo Starołęka. Osie, rondo Starołęka, przystanek jest zrobiony, że tak powiem, w poprzek linii tramwajowej, która jest obecnie w remoncie. Następnie będziemy skręcać w lewo i kierować się w kierunku yy, Grzegża. Przystanek dokładnie nazywa się yy, Rondo Żegrze. Kurs trwa osiem, yy, yy, tak, osiem minut. Yy, na osiedlu Lecha jest tylko i wyłącznie czas wyrównawczy. Yy, dwie minutki i wracamy i cały postój odbywa się w tym miejscu. Dużo może być pytań, jak wpisałem linię. Linię wpisuje się w sposób następujący. Kurs normalny, linia numer sto jeden zero zero, numer wariantu pierwszy. Kurs trasą, tak. I mamy osiedle Lecha. Kurs powrotny, wariant drugi i mamy rondo Starołęka. I mamy osiedle Lecha. Pokażę Państwu fajną rzecz, którą jest w tym autobusie.
Kontrola biletów. Proszę przygotować bilety do kontroli.
Tak. Mhm. Dobrze, mamy zatem minutkę do odjazdu. Ok. Możemy zacząć powoli jechać. Możemy zacząć powoli jazdę. Kurs prowadzę manem A dwadzieścia jeden Lion City. Więc zaczynamy. W dniu dzisiejszym na potrzeby odcinka obsługuję brygadę drugą. Tu musimy chwilkę poczekać. Albo, albo ręcznie rozpoczniemy kurs. Ok. I jedziemy.
Skręcamy w lewo, tak jak tylko i wyłącznie mamy.
Następny przystanek Rondo Żegrze.
I kierujemy,
Przystanek na żądanie.
i kierujemy się w kierunku pierwszego przystanku, Rondo Żegrze, przystanek na żądanie. Mamy ograniczenie do trzydziestu na godzinę, więc hamujemy. I mamy zjazd. Tutaj trzeba jechać powolutku, bo zjeżdżamy z jednej nawierzchni na drugą. Jedziemy, jedziemy tak jak nam pachołki wyznaczają. I zjeżdżamy na maksymalnym zjeździe, tam gdzie ty, maksym, trzeba już zjechać. I skręcamy w prawo. I mamy przystanek Rondo Żegrze, przystanek na żądanie. Tutaj muszę zrobić jeden myk, bo jest to spowodowane tym, że A I się tu na tym skrzyżowaniu lubi blokować. Niestety.
Następny przystanek Rondo Żegrze.
Odblokowało się czy nie? Tam, tylko tym razem. Dobra. Jakoś sobie poradziliśmy. To jest to spowodowane tym, że mam bardzo duży, e, dużą, bardzo dużą wielkość ruchu A I ustawionego. Mam prawie maksymalny ruch A I, dlatego może być to tym spowodowane. Ok, ruszamy. Jak widać, po jednej i po drugiej stronie są, przy-, są przystanki na rondzie Żegrze, tylko tym razem jest przystanek przed rondem na żądanie i za rondem zwykły.
Następny przystanek Żegrze jeden.
Kolejny przystanek jest przystanek Żegrze jeden, znajduje się on tuż za sygnalizacją świetlną. Ten przystanek jest dość śmiesznie usadowiony, zaraz pokażę dlaczego.
Ponieważ na ten przystanek nie, nie można zjechać na zatoczkę, tylko trzeba tak, że tak powiem, <laughs> częściowo wjechać. Włączamy się do ruchu. Kiedy jedziemy w kierunku przystanku Żegrze dwa.
Następny przystanek Żegrze dwa.
Mamy przystanek Żegrze dwa. Udało nam się do nie, na niego wjechać. Wszyscy wsiedli, więc zamykamy drzwi. Włączamy się do ruchu. Zrobimy trochę tak na chama, jak takich.
Następny przystanek Żegrze trzy.
Kolejny przystanek jest przystanek Żegrze trzy. Jest on dosłownie za kawałek. Ta trasa, ogól-, ta, ta trasa ogólnie biegnie cały czas prosto. Ona w ogóle nie jest skomplikowana. Dobra, nie opłaca nam się zmieniać pasu. Chyba. No i przystanek Żegrze trzy.
Dankeschön. Entschuldigung, da fehlt doch noch was.
W tym pojeździe nie mam akurat bileterki, więc musiałem sprzedać, tak, bilet, powiem tak, bilet magicznie. Ta sygnalizacja świetlna jest wyłączona, więc nas nie obowiązuje.
Następny przystanek Krzywoustego.
Kolejny przystanek jest przystanek.
Przystanek na żądanie.
Kolejnym przystankiem jest przystanek Krzywoustego. Znajduje on się właśnie w tym miejscu. Ja się wyjątkowo na nim zatrzymam, bo, jest, bo mam dużo czasu do dojazdu.
Następny przystanek osiedle Czecha.
Kolejnym przystankiem jest przystanek Osiedle Czecha. Tutaj jest zwężenie do jednego pasa.
Nächsten fahre ich wieder.
Tutaj ludzie tak na ham, hama wjeżdżają. Chyba ja też będę musiał, bo wątpię, żeby... Oczywiście nikt mnie nie puścił. I tak, za chwileczkę będziemy mieć przystanek Osiedle Czecha. Lecz ten przystanek jest, nie jest przystankiem obsługiwanym, ze względu na to, że jest przystanek przeniesiony. Przystanek Osiedle Czecha znajduje się za robotami drogowymi. Tutaj mam przystanek Osiedle Czecha, lecz ten przystanek jest przeniesiony kawałek dalej.
Erste Stunde Fahrschule ist ja nichts dagegen, ne?
Sie fahren aber schlecht.
Vorsichtiger fahren?
Sie fahren aber schlecht.
Mamy koreczek do świateł.
Können Sie nicht vorsichtiger fahren?
Nie wiem, mocno nie przyspiesza, nie mocno nie hamuje, a ludzie narzekają, więc nie wiem, o co chodzi. Spokojnie, tym dłużej będziemy tutaj stać, tym krótszą przerwę będziemy mieć, a tam przerwa jest niewygodna ze względu na to, iż blokujemy wtedy pas ruchu. Zmieniamy pas na prawy i podjeżdżamy do przystanku Osiedle Czecha.
Hallo.
Włączamy lewy kierunkowskaz i czekam, aż ktoś nas wpuści. Właśnie nas wpuściła osoba.
I teraz tak, tutaj znajduje się przystanek osiedle Czecha, a tutaj przystanek osiedle Lecha. Czyli po jednej stronie osiedle Czecha, po drugiej stronie osiedle Lecha. Jakby nam czerwone światło jeszcze nas złapało, to bym się cieszył. Wtedy byśmy ruszyli równo, mniej więcej równo o, czty-, o cztery. I jest dobrze. Mamy już zielone.
Następny przystanek osiedle Lecha.
I to musimy skręcić w lewo, musimy zawrócić. Na prawy pas musimy się dostać. I tutaj zatrzymujemy się. To jest przystanek końcowo-początkowy. E, to jest linia T jeden, podłoga jeden. Więc tak, zmieniamy kurs na wariant drugi. Czekamy, czy ktoś do nas wsiada. Pan idzie do nas, więc się szykujemy. I ruszamy.
Następny przystanek osiedle Czecha. Następny przystanek osiedle Czecha.
Ruszamy. Pierwszy przystanek po kawał, za, za kawałek osiedle Czecha. Chciałem zauważyć jedną rzecz. W tym autobusie trzeci, drugie i trzecie drzwi nie otworzą się w trakcie jazdy. Ale w trakcie jazdy
Następny przystanek Żegrze trzy.
otworzą się pierwsze drzwi. Proszę zauważyć. Kolejnym przystankiem jest przystanek Żegrzy trzy.
Tutaj przystanki są normalnie jako przystanki bez żadnych zatoczek. Tak jest na przykład z przystanem Żegrze trzy.
Wenigstens fahre ich wieder Auto.
Guten Tag.
Gościu przyjechał na czerwonym. Dojeżdżamy do sygnalizacji świetlnej, skanza sygnał stój. I mamy zielone. Kolejnym przystankiem będzie przystanek Żegrze dwa.
Następny przystanek Żegrze dwa.
Przystanek Żegrze dwa jest tutaj na zatoczce, za światłami. Przystanek Żegrze dwa. Włączamy się do ruchu. Kolejnym przystankiem będzie przystanek Żegrze jeden.
Następny przystanek Żegrze jeden.
Ten przystanek również nie pełni formę e, zatoczki przystankowej, tylko zwykłego przystanku.
Oh, Was der?
Gott, oh Gott.
Nie mieścimy się cali w przystanku, ale otworzymy już te drzwi.
Hallo.
To jest bardzo dużo sygnalizacji świetlnej ogólnie.
Kolejny przystanek będzie przystanek Rondo Żegrze. Będzie to przystanek zwykły, nie na żądanie.
Następny przystanek Rondo Żegrze.
Przystanek ten jest w dosyć dziwnym miejscu usadowiony, ponieważ znajduje się, że tak powiem, prawie na środku skrzyżowania. Zaraz Państwo to zauważą. I mamy przystanek Rondo Żegrze.
Następny przystanek Rondo Żegrze. Przystanek na żądanie.
Tutaj skręcamy w lewo, tak jak nas słupki prowadzą. I mamy przystanek Rondo Żegrze, przystanek na żądanie, na którym się nie będziemy zatrzymywać, bo nie ma potrzeby. I teraz proszę posłuchać, jaki jest komunikat kolejnego przystanku.
Następny przystanek Rondo Starołęka. Uwaga! Ze względów bezpieczeństwa prosimy o wysiadanie drzwiami znajdującymi się w przedniej części pojazdu.
Zgadza się. Więc w przypadku autobusów przegubowych kierowca otwiera drzwi tylko i wyłącznie w pierwszej części autobusu.
Kontrola biletów. Proszę przygotować bilety do kontroli.
Widzę tutaj, że nie ma korka, więc najprawdopodobniej dojedziemy o planie na rondo Starołęka. Teraz tak. Przed wjazdem na rondo znajduje się specjalny lewoskręt tylko i wyłącznie dla autobusów. Znajduje się on właśnie w tym miejscu. Jest to spowodowane tym, proszę zauważyć, że jeżeli autobusy tutaj stoją... Muszę znowu zapisać.
Że trzecich drzwi nawet jeszcze już nie powinienem otwierać, ale otworzę, ponieważ się nie mieszczą w przystanku. Żeby nie przeszkadzać kolejnemu, kolejnej kolejności, to ja odjadę. I szanowni Państwo, jest to całe kółko na linii numer T jeden. Zatem zapraszam Państwa serdecznie do obejrzenia kolejnych odcinków. Do widzenia, na razie i cześć.